Hej kochani, dzisiaj pokażę Wam moje wyroby z modeliny i nie tylko. Więc tak, zacznę od takiej kostki. Taki napis I love horse. Ma kawałek spaghetti na widelcu. Taki kwiatek. Czerwony z takim brokatem w środku. Tęczowe kolczyki wkrętki. Groszek. Taki jakiś, nie wiem, tęcza, taka jakby coś takiego. Pianki. Babeczka z silikonem i to jest takimi dwoma babeczkami małymi. Bransoletka taka z charmsami. Kubeczek z zielonym brokatem. Taka babeczka z posypką. I pucharek z bitą śmietaną i z truskawkami. I teraz przejdę do buteleczek. Pierwsza buteleczka to jest taka złoto-srebrna. Druga, która najbardziej mi się podoba, to w środku są właśnie pianki. Trzecia to jest taka długa z zielonym brokatem. Czwarta to jest taka zielono-złota. Piąta taka czerwono-złoto-niebieska. I szósta fioletowo-srebrna. I teraz przejdę do tych rzeczy nie z modeliny. Więc tak, mam tutaj taką bransoletkę z charmsami. Tutaj są karty, klucz i fotel. I teraz przechodzę do takich wisiorków, tylko nie wiem, jak one się nazywają. Więc tak, pierwszy jest taki jakby z Louis Vuitton. Drugi to taki brokatowy zielony. Trzeci to taki, właśnie on nie ma tej szybki, to jest naklejona taka jakaś, nie wiem, księżniczka czy coś takiego. I to jest klucz. I czwarty Galaxy. Więc to są wszystkie moje rzeczy z modeliny. Zapraszam na moją stronkę, na której będziecie mieli link na dole i zapraszam do oglądania kolejnych moich filmików. Hej!